Witam serdecznie na kanale Weganizm to walka. Przypominam, że w przyszłości jej nazwa może ulec zmianie, co więcej, może nawet regularnie być zmieniana, po to, aby w ten sposób promować co rusz nowe idee i nowe hasła. Dzisiaj chciałabym poruszyć, a właściwie rozpocząć bardzo trudny i chyba troszeczkę bolesny temat, mianowicie podziałów w środowisku wegańskim, konfliktów wewnętrznych, które w pewnym sensie ku mojemu zdumieniu czasem przybierają dość ostry charakter. Zaznaczam, że jestem jak najbardziej za dyskusją, debatą, nawet starciami, nawet lekkim konfliktem, ale czasem widzę, że przybiera to formę niedopuszczalną moim zdaniem. Obserwuję to przede wszystkim na anglojęzycznym YouTubie, ponieważ przede wszystkim obserwuję na co dzień anglojęzyczne kanały wegańskie i boli mnie to i jednocześnie szokuje, kiedy widzę, że weganie potrafią nawzajem siebie wyzywać, że nie są to tylko rozbieżne poglądy, nie są to tylko ścierające się wizje, różne koncepcje skutecznej strategii, ale to wręcz przybiera formę jakichś personalnych przytyków, wojenek. Bardzo mi się to nie podoba i bardzo chciałabym Was tutaj uwrażliwić. Chciałabym jednocześnie troszeczkę wprowadzić informacji, jakie takie główne podziały w ogóle istnieją, abyście, jeżeli nie macie o tym pojęcia, obrali własny punkt widzenia, wiedzieli, po której niejako stronie się opowiadacie, czyje argumenty bardziej do Was przemawiają. Jednocześnie bardzo chciałabym apelować o to, aby wśród polskich wegan te konflikty nigdy nie nabrały tak niesmacznego charakteru, bo i tak już słyszę, że niestety również w Polsce mają miejsce nieprzyjemne wegańsko-wegańskie dramy. Ja mało jestem tego świadoma, ponieważ nie śledzę Facebooka, a podobno właśnie na Facebooku jest najwięcej tych y, potyczek i podobno również wśród polskich wegan potrafią być one niesmaczne. Zanim przejdę do tych głównych podziałów wśród wegan, i na pewno <laughs> nie uda mi się tego omówić w jednym odcinku, więc na pewno raczej to może być seria dwóch, trzech może odcinków. Jednak zanim przejdziemy do tych typowo wegańskich podziałów, warto uzmysłowić sobie, że weganie to są tacy sami członkowie społeczeństwa jak cała reszta, więc dzielą nas nie tylko odmienne wizje na temat strategii wegańskich czy preferowanych taktyk, ale także dotyczą nas wszystkie te podziały, które dzielą nasze społeczeństwo. W ostatnich latach społeczeństwo bardzo się podzieliło i to w sposób też bardzo agresywny wręcz, w związku z tematem pandemii oraz szczepień. W tym tam jeszcze motywem takim pomniejszym była kwestia maseczek.
lockdownów i protestów przeciwko wszystkim obostrzeniom, ale wydaje mi się, że najmocniej społeczeństwo podzieliła kwestia szczepień. Do tego stopnia, że nawet mnie jeden weganin nazwał mnie płatnym trolem przemysłu farmaceutycznego, sugerując, że jakobym czerpała jakieś korzyści materialne z racji zaszczepienia się. Zobaczcie, weganin atakuje drugiego weganina i stawia na ostrzu noża sprawę szczepień. Czy w ogóle takie coś powinno być? Mnie to wkurza, bo jest to sprawa tak mało istotna na tle wagi walki o życie miliardów zwierząt. To, czy ja się zaszczepiłam, czy nie, jakie to ma znaczenie? Zwłaszcza, że ja nikogo nigdy do szczepień nie namawiałam, co jedynie podzieliłam się tym, co wiem, tym, co udało mi się sprawdzić na temat koronawirusów od tej strony czysto naukowej, po to, żebyście mieli jakiś tam nieco szerszy obraz i mogli podjąć słuszną decyzję. Dla mnie jest to sprawa nieistotna. Jest to twoja sprawa, czy się zaszczepiłeś, czy nie. I drażni mnie to, że nie dość, że są między nami różne rozbieżności między weganami, to jeszcze dodatkowo ktoś wprowadza taki śmierdzący, cuchnący konflikt zupełnie niezwiązany z weganizmem i jeszcze bardziej dodatkowo rozbija to środowisko. Taki temat jak szczepienia też potrafił spowodować wiele zamętów w samym środowisku wegan. Moim zdaniem jest to niedopuszczalne. Pamiętajcie o priorytetach. My walczymy o o wiele większą wagę, a nie o to, czy ktoś się zaszczepi, czy się ktoś nie zaszczepi. Czy będzie trzeba nosić maseczkę, czy nie, czy ją założysz, czy nie założysz. To jest naprawdę nieważne. To jest jakby, jak dla mnie, to jest jakby walka o tym, czym podcierasz tyłek, czy, papier, czy papierem różowym, czy białym. Pamiętajmy o priorytetach zawsze i no, wkrótce będą wybory i znowu będą kolejne podziały. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o politykę, to tutaj to już jest troszeczkę inna kwestia, bo faktycznie politycy podejmują decyzje na temat zwierząt, więc no tutaj to już bardziej powiedziałabym, że uzasadnione mogłyby być jakieś starcia, nawet wówczas, nawet między weganami, aczkolwiek zawsze pamiętajcie, żebyście nigdy nie doprowadzali do konfliktów tak zaostrzonych, że się okaże, że aż nie jesteśmy ze sobą w stanie współpracować. Bardzo bym chciała słyszeć, że nawet jeżeli się z czymś nie zgadzamy, że zupełnie nie, jeden drugiego nie jest w stanie przekonać w jakiejś tam... To mimo to, kiedy pada hasło, że jest coś do zrobienia dla zwierząt, że zbieramy się i gdzieś tam protestujemy, to te wszystkie podziały pójdą na bok i mam nadzieję, że będziemy zawsze w stanie wszyscy razem stanąć w obronie tego, co najważniejsze. Dzisiaj chciałabym posiłkować się i nawet rozpocząć tą krótką prawdopodobnie, <laughs> mam nadzieję, serię na temat konfliktów i podziałów wewnątrz społeczności wegańskiej. Zacznę od posta. Nie będę go całego czytać, bo on jest troszeczkę za długi, ale polecam, żebyście sami weszli na tę stronę, sprawdzili. Jest to post na stronie Facebook o nazwie Vegan dla zwierząt. Ogólnie tę stronę polecam, jest tam bardzo dużo ciekawych informacji. Jest tam dość radykalne, konkretne opowiadanie się po stronie praw zwierząt. Wyczuwam tam konkretną, radykalną postawę, więc jak najbardziej popieram, jest mi to jak najbardziej bliskie. Niemniej z paroma rzeczami nie mogę się zgodzić z autorem y, tej strony. No właśnie dzisiaj chciałabym częściowo skomentować posta, jak również komentarz, istotny komentarz pod y, tym postem, ponieważ tutaj zarysuje nam się jeden z takich najgorszych, moim zdaniem, najbardziej nieuzasadnionych i najgłupszych podziałów w świecie wegan. Może jeszcze tak szybciutko tytułem wstępu, ponieważ te podziały mamy dwa takie największe, najgłębsze. Jeden to jest podział na abolicjonistów i welfarystów, czy welfarystów z, z polskiego. Oczywiście welfaryzm nie ma nic wspólnego z weganizmem, ponieważ zakłada on walkę o poprawę warunków życia zwierząt w hodowlach, czyli dopuszcza istnienie hodowli, a weganizm z definicji jest postawą sprzeciwu wobec wszelkich form eksploatacji zwierząt. No czyli welfaryzm ma się nijak do weganizmu. Ale dlaczego mimo to też to poruszam i na pewno ten temat jeszcze mocno rozwinę, chociaż już wielokrotnie o tym mówiłam. To jest temat, który się stale przewija na moim kanale, ale też odrębny odcinek specjalnie temu poświęcę. Dlaczego? Ponieważ ten kierunek angażuje i absorbuje wielu wegan. Wielu wegan dało się przekonać do tego, że nie da się mówić do społeczeństwa otwartym tekstem, mówić prawdy, że ludzie są tak źli i ograniczeni umysłowo, że trzeba takim im krok po kroczku przekazywać, niejako sączyć im ideę, że zwierzęta też tam może troszkę cierpią, może tak niefajnie, jak się je torturuje, że to tak trzeba stopniowo. Mając pewną wizję tego, co ich zdaniem jest skuteczne, weganie w dość sporej ilości angażują się w strategię z gruntu niewegańską. Oczywiście to nie jest tak, że tam nie ma żadnych argumentów i że kompletnie żadnej racji nie ma po ich stronie i że również nic nie robią dobrego dla zwierząt.
I chętnie do tej kwestii i do tego podziału powrócę, aczkolwiek mówię, to nie jest podział stricte pomiędzy weganami, ponieważ welfaryzm w ogóle nie jest weganizmem. Ale niestety absorbuje wielu wegan i wówczas owi weganie już nie angażują się, podobno nie pojawiają się na protestach w obronie praw zwierząt, czyli prawa do życia, prawa do nienaruszalności. I no to jest moim zdaniem już złe. No jest jeszcze wiele, wiele, wiele innych kwestii, które szerzej omówię w odrębnym odcinku, a oczywiście ten temat już też wielokrotnie już się pojawiał na moim kanale. Okej, dobra. Druga kwestia, druga taka najbardziej bolesna jak dla mnie i najgłupsza kwestia, jaka w ogóle zaistniała w środowisku wegańskim. Jest to intersekcjonalizm. W polskim mało się przyjęło to słowo, natomiast w angielskim internecie świszcze na prawo i lewo na wegańskich kanałach i osobiście, mnie osobiście doprowadza ono do szału, bo ono, to słowo nigdy nie powinno było wejść do języka obrońców praw zwierząt. Intersekcjonalizm jest to pojęcie z zakresu socjologii, pojęcie naukowe, a oznacza ono, że nie możemy wszystkich osobników danej grupy, dyskryminowanej grupy traktować w jednakowy sposób i jedną strategią próbować rozwiązywać problemy wewnętrznie bardzo, bardzo zróżnicowanych grup społecznych. Przykładem może być bezrobocie. Czy można taką samą strategię zastosować do rozwiązywania problemu bezrobocia na wsi i w mieście? Przecież to, co sprawdzi się w mieście, może zupełnie nie wypalić i nie rozwiązać problemu ludzi bezrobotnych na wsi. Takim klasycznym przykładem, kiedy tłumaczy się, czym jest intersekcjonalizm, jest doświadczenie czarnej kobiety. Jest tłumaczone, że dyskryminacja, jakiej może doświadczyć czarna kobieta, jest czym innym, czego doświadczy czarny mężczyzna. Dlatego nie można wszystkich czarnych wrzucać, że tak powiem, do jednego worka. Poza tym zupełnie inna jest sytuacja osoby ciemnoskórej, urodzonej w bogatej rodzinie, zupełnie co innego, jeżeli to jest osoba z biednej rodziny. I, i w zasadzie to o to chodzi o, w intersekcjonalizmie, żeby, no właśnie, nie wrzucać do wielkich worów, dużych grup społecznych, tak jakby ich problem był jednolity, że trzeba ich tak jakby podzielić na znacznie drobniejsze podgrupy i zupełnie zastosować inne podejście, pragnąc rozwiązywać ich problemy. I o to chodzi. I teraz powiedzcie mi, jak to się ma do weganizmu?
Oczywiście chodzi tutaj o dyskryminację. I to chyba jedyna idea, która łączy intersekcjonalizm z weganizmem. Chodzi o przeciwdziałanie, o walkę z dyskryminacją, w naszym przypadku dyskryminacją gatunkową. W internecie anglojęzycznym niestety w kółko widzę, że to pojęcie jest używane bardzo często bez zrozumienia, bo jakby nie było, jest to pojęcie ze świata nauki. Nie jest ono powszechnie zrozumiane, zrozumiałe dla przeciętnego człowieka, nie występuje ono w słowniku potocznym. A jednak w środowisku wegan stało się wręcz obelgą. Ludzie zaczęli nawzajem siebie wyzywać tym pojęciem. Bardzo mnie dotknęło w ostatnim czasie, kiedy jeden z moich ulubionych youtuberów wegańskich, prowadzący kanał Carnies Debunked, obrzucił tym pojęciem drugiego, też spośród moich ulubionych youtuberów wegańskich, Cranky Vegan, nazywając go intersekcjonalnym papetem, czyli jakąś kukiełką intersekcjonal-, intersekcjonalną. O Jezus, nawet ciężko jest to wymówić. To stało się po prostu obelgą. Ludzie się zaczęli wyzywać w ten sposób. I mnie to boli, ponieważ są to dwa wartościowe kanały, które bardzo wiele wnoszą i od jednego, i od drugiego można się sporo dowiedzieć. Zmuszają do myślenia, są to prowokacyjne kanały. I jest to takie przykre, że dochodzi do tak niesmacznych, personalnych konfliktów i wyzwisk, a <laughs> ja już szczególnie, w szczególności jestem przewrażliwiona, słysząc to słowo. Wydawałoby się, że niespecjalnie to słowo zostało zaadoptowane do języka polskiego i do polskiej debaty, a jednak, a jednak pod postem, o którym wspomniałam, widzę komentarz osoby, której osobiście nie znam, ale o której słyszę, że jest bardzo zasłużoną działaczką prozwierzęcą. I nie mam nic przeciwko tej osobie, to żeby też było jasne, nie znam tej osoby. Jeżeli faktycznie tak dużo robi dla zwierząt, prawdopodobnie miałabym wielką przyjemność protestować u jej boku i współpracować. Ale no, w tej kwestii się nie zgadzam i nie rozumiem, co ona ma na myśli, dlaczego tak twierdzi. Nawet ukryję jej tożsamość, bo nie chcę, żeby to był jakiś tam personalny atak na konkretną osobę. Pisze ona tak: dziękuję za ten post długo przeze mnie wyczekiwany. Intersekcjonalizm zawsze był największym wrogiem praw zwierząt. Boże, dlaczego?
Czy jest w stanie mi ktoś wyjaśnić, dlaczego intersekcjonalizm zawsze był największym wrogiem praw zwierząt? Dlaczego precyzyjne trafianie w problem różnych grup społecznych miałoby być największym wrogiem praw zwierząt? Dlatego Anonymous for the Voiceless całkowicie od tego się odcięło. Owszem, właśnie często to środowisko rzuca tymi obelgami na prawo i lewo. Nawet mnie też się oberwało na kanale anglojęzycznym, też mnie ktoś wyzwał w ten sposób i zachodziłam w głowę, dlaczego. I myślę sobie, może dlatego, że czasem poruszam kwestię autyzmu od czasu do czasu. Z prostej przyczyny. Jak wiecie, mój syn jest lekko autystyczny i po prostu mam co nieco do powiedzenia na ten temat. Chcę się podzielić swoim doświadczeniem, naszymi drobnymi sukcesami, bo może komuś to pomoże. I co, nie wolno mi? Bo w tym momencie ja się zajmuję sprawami ludzkimi, a i tego nie wolno. Tak, to jest źle widziane przez wielu wegan. A dlaczego miałoby to być wrogiem praw zwierząt? To no nie pojmuję wręcz. I ta osoba pisze dalej, tutaj może jedno zdanie pominę, ale sprawa morderstwa Afroamerykanina George'a Floyda obnażyła ten fakt. Ale czy ona obnażyła, że intersekcjonalizm jest zły? Kompletnie nie obnażyła intersekcjonalizmu, który należy do domeny rozważań naukowych, prawda? Widzieliśmy protestujących w obronie praw człowieka z uciętą głową świni na ulicach miast. Co to ma do intersekcjonalizmu? Nic, bo może tutaj poszerzmy troszeczkę kontekst. Dlaczego weganie w ogóle zaczęli używać tego pojęcia? Bo jest to w ogóle dziwne, jest to nieprawidłowe i w ogóle chore. Chodzi o to, że wtedy, kiedy wybuchła ta cała afera z zamordowaniem czarnoskórego mężczyzny, wtedy, kiedy powstał ten cały ruch Black Lives Matters, niektórzy weganie zaczęli głosić w ten sposób, że jako weganie powinniśmy się opowiadać przeciwko każdej dyskryminacji, nie tylko dyskryminacji gatunkowej. Wielu wegan zaczęło otwarcie popierać ten ruch B L M, wielu wegan także zaczęło stawać otwarcie w obronie mniejszości seksualnych. Nawet w moim mieście mogliśmy zobaczyć na Marszu Równości
Sylwię Spurek.
z transparentem weganie dla L G B T, dla społeczności L G B T, nie pamiętam, jak tam dokładnie to było sformułowane. Faktycznie część wegan, także w Polsce, opowiada się przeciwko różnym formom dyskryminacji, nie tylko gatunkowej, ale także rasowej, ze względu na orientację, czy też przeciw seksizmowi.
Niestety, y, część twierdzi, że to nie ma sensu, ponieważ zarówno społeczność L G B T, jak i osoby ciemnoskóre namiętnie zajadają się mięsem i mają gdzieś sprawy, o które my walczymy. Że oni sami też są źródłem opresji, więc czy my jako weganie powinniśmy stawać w obronie oprawcy, grupy, w której to obronie my stajemy? Jest to kwestia naprawdę trudna do rozwiązania. Ja sama widzę za i przeciw. Sama się często zastanawiam, czy to jest dobrze, że jako ludzkość już osiągnęliśmy taki stopień rozwoju, że już udało nam się wydostać z opresji tak wiele różnych grup, niestety społecznych, niestety tylko ludzi. Mamy dzisiaj zupełnie inne traktowanie, inny status dzieci. Dzisiaj już nie można bezkarnie dzieci bić, podczas gdy kiedyś było to normalne. Ba, zalecane przez Biblię. <laughs> Biblia mówi wręcz, że jeżeli, y, twoje dziecko cię nie szanuje, możesz je zabić. Więc widzimy, jak bardzo cywilizacyjnie się rozwinęliśmy, jak bardzo nasza świadomość wzrosła i jesteśmy coraz bardziej świadomi tych różnych rodzajów opresji. Różne grupy społeczne są bardziej świadome swoich praw, pewne siebie. Kobiety czują się równe mężczyznom, chociaż jeszcze może z pięćdziesiąt lat temu byłoby to nie do pomyślenia. I ja nie potrafię udzielić jednoznacznej odpowiedzi, czy to dobrze, że jako ludzkość już wyzwoliliśmy z opresji tak wiele różnych grup społecznych. Pokonaliśmy niewolnictwo, walczymy z rasizmem i praktycznie ten rasizm, myślę, że jeżeli jeszcze gdziekolwiek występuje, to raczej w sposób szczątkowy, bo, ym, nigdzie nie jest dozwolony prawnie. Czyli on istnieje co najwyżej, jeszcze mentalnie, wśród jednostek, ale już nie systemowo. To nie tak jak z prawami zwierząt, że wolno zwierzęta zabijać. Yy, czarnych już nie wolno dyskryminować, nie wolno ich zniewalać, wykorzystywać, także można powiedzieć, że ten problem w sposób systemowy już pokonaliśmy. No i teraz pytanie, czy to dobrze, że już tyle grup wyzwoliliśmy, a sprawami, a prawami zwierząt nawet jeszcze nie zaczęliśmy się zajmować jako społeczeństwo globalnie.
I tak, i tak można argumentować za i przeciw, bo wyzwolone kobiety nie mają dzisiaj żadnego problemu, żeby na obiad przyrządzić rodzinie kurczaka, czy podać na stół ciało jakiegokolwiek zwierzęcia. Czy ta wyzwolona kobieta pamięta o tym, że w czasach biblijnych sama miała status porównywalny z krową, że w przykazaniach Bożych miała podobny status, że nie wolno pożądać żony oraz wołu, osła czy niewolnicy. Także żona niespecjalnie miała wyższy status od krowy, oślicy czy niewolnicy. Nie mówiąc, że Biblia sankcjonuje niewolnictwo. I czy ci potomkowie czarnych niewolników pamiętają o tym, że kiedyś sami byli eksploatowani, podobnie jak, jak współczesne zwierzęta? Czy to jakoś im dodaje empatii? Czy to dobrze, że najpierw wyzwoliliśmy ludzi, a o prawach zwierząt praktycznie jeszcze nie zaczęliśmy mówić jako społeczeństwa? Nie wiem. Nie wiem, co byłoby lepsze. Może lepiej, gdyby prawa kobiet wciąż były na równi z prawami krów, gdybyśmy musieli walczyć o to, żeby nie zabijać ludzkich dzieci i łatwiej by nam to było połączyć z cielętami i dziećmi pozaludzkimi. Nie wiem, co byłoby lepsze. A może właśnie lepiej, że rozwiązujemy kwestię tych wszystkich dyskryminacji i opresji, bo dzięki temu łatwiej nam jest wyjść w tym momencie z problemem zwierząt, ponieważ walka z opresją już jest znana ludziom. Możemy przejąć te same metody walki, tą samą narrację. Też walczymy z dyskryminacją. Słowo dyskryminacja dzięki temu stało się zrozumiałe dla y, społeczeństw, wszystkich praktycznie. Mówiąc o walce z dyskryminacją gatunkową, jesteśmy zrozumiani. Gdyby nie było tak długiej historii walki z dyskryminacją, każdą po kolei, na przykład rasową, czy co do płci, jak byśmy się zabierali do walki o prawa zwierząt? Jakiego języka byśmy używali? W jaki sposób byśmy komunikowali, o co nam chodzi? Kto by nas w ogóle zrozumiał? Jak byśmy przemawiali do czyjejś wyobraźni i do wrażliwości? Więc być może to jest dobre, że jako społeczeństwo walczymy z tymi wszystkimi dyskryma- dyskryminacjami. I może właśnie nasza sprawa, sprawa obrony praw zwierząt, zyskuje dzięki temu, że walczymy z tymi wszystkimi opresjami. Więc tu nie chodzi o poszczególnych przedstawicieli społeczności L G B T czy czarnoskórych, czy oni akurat zjedli kurczaka dzisiaj na obiad, czy jednak są weganami. To nie chodzi o jednostki.
Chodzi o ideę walki z opresją w ogóle. Napisz mi w komentarzu, co ty sądzisz. Czy weganin powinien być przeciwnikiem każdej opresji i popierać walkę z każdą opresją? Czy powinien się odciąć od problemów ludzi i skupić tylko i wyłącznie na zwierzętach?
Jak zwykle i tym razem przerwałam wideo, dlatego że byłoby za długie jak na jeden raz. Za jakiś czas wracam z ciągiem dalszym, no i niestety dopiero w drugiej części omówię posta, którego zapowiedziałam, a w zasadzie tylko część jego, ale już dzisiaj możesz sprawdzić, zachęcam i polecam stronę na Facebooku Vegan dla Zwierząt. A ja na razie dzisiaj żegnam się i do zobaczenia wkrótce.